Cześć! Trafiło do mnie kolejne pudełeczko z systemem Android opartym na najnowszym i obecnie najszybszym procesorem S dziewięćset dwanaście. Natomiast tym razem urządzenie to wygląda odrobinę inaczej, ale co kryje w środku? Z tego materiału o wszystkim tym się dowiesz. Ja mam na imię Paweł i witam Cię na moim kanale TechManiacHD. Trzeba przyznać, że wygląd tego urządzenia jest odrobinę niecodzienny. Duża, solidna i dobrze wykonana aluminiowa obudowa stoi na wydłużonych i zagiętych bokach ścianek. Takie rozwiązanie na pewno jest oryginalne, a czy się podoba czy nie, to już tylko kwestia gustu. Na przejdzie znajduje się cyfrowy wyświetlacz pokazujący bieżącą godzinę oraz przycisk włącznika, również podświetlany. Na tyle znajdziemy cały szereg niezbędnych złączy. Idąc od lewej, mamy tutaj pełnowymiarowe U S B obsługujące standard O T G, mikro U S B, optyczne wyjście dźwięku, analogowe wyjście dla audio-wideo oraz H D M I. H D M I rzecz jasna w wersji dwa zero, obsługujące cztery K w sześćdziesięciu hercach, H D R oraz dziesięciobitową głębię kolorów, gigabitowe łącze ethernetowe oraz gniazdo dla zasilacza, który w tym przypadku jest już trzyamperowy. Po prawej stronie mamy również do dyspozycji pełnowymiarowe gniazdo na kartę pamięci S D, dwa dodatkowe złącza U S B oraz przycisk resetu systemu. Model T osiem V pracuje na systemie Android sześć zero i wyposażony jest w dalszym ciągu w najnowszą ośmiordzeniową jednostkę Amlogic S dziewięćset dwanaście, grafikę Mali T osiemset dwadzieścia pracującą z zegarem siedmiuset pięćdziesięciu megaherców. Znajdziemy tu także dwa gigabajty pamięci RAM, natomiast na nasze pliki przestrzeni przewidziane jest szesnaście gigabajtów. Mamy tu także miejsce na wcześniej wspomnianą kartę pamięci, co no nie jest niczym nadzwyczajnym, lecz tu zbliżamy się do jednej z najciekawszych zalet tego modelu. Otóż na pudełku możemy doczytać, że posiada ono złącze SATA, co oznacza, że możemy przystawkę doposażyć w dysk twardy. I stąd bierze się cały ten niecodzienny wygląd, jako że na spodzie przystawki znajduje się klapka, po której zdjęciu mamy możliwość umieszczenia we wnętrzu dwójpółcalowego dysku twardego. Dysk taki przez system widziany jest jako karta S D. Umieściłem tutaj napęd o pojemności trzystu dwudziestu gigabajtów i funkcjonował on w pełni sprawnie, ale i nawet trzy terabajty według producenta nie robi tu najmniejszego problemu. Tak ogromna ilość dostępnej pamięci w przystawce do telewizora daje możliwość zgromadzenia całej Twojej kolekcji muzyki, filmów czy zdjęć. Testowany przeze mnie dysk działał szybko i sprawnie, z tym, że jest to już dosyć starszy dysk mechaniczny, przez co no, jest dosyć hałaśliwy. Model T osiem V sam siebie jest urządzeniem całkowicie bezdźwięcznym. Nie ma w nim nic, co by wydawał jakikolwiek szmer, dlatego też po instalacji dodatkowego, starego dysku robi się ono już słyszalne, ale poziom hałasu tak naprawdę uzależniony jest jedynie od dysku, który w nim umieścisz.
Do instalacji napędu nie potrzeba żadnych narzędzi. Jedynie warto to robić z odrobiną wyczucia, gdyż jak na moje oko, siłując się z tym można łatwo uszkodzić złącze lub nawet je wyłamać, no ale tego już nie testowałem. Oczywiście umieszczenie dysku jest tylko opcją dodatkową dla chętnych, ale na pewno jest to spory atut na tle innych urządzeń i nawet jeśli dzisiaj nie masz takiej potrzeby, to nigdy nie wiadomo, kiedy może się przydać. To, co podoba mi się jeszcze w urządzeniu, to również jego pilot. Jest on identyczny do tych produkowanych przez firmę Zoomtak, które już dogłębnie omawiałem na moim kanale. Użytkowanie tego pilota stoi na naprawdę wysokim poziomie. Przyciski działają wyśmienicie i dają zadowalające uczucie kliknięcia, a te dodatkowe przyciski podnoszą ogólny komfort. Jednak jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, to zapraszam Cię do obejrzenia moich poprzednich recenzji urządzeń, byś poznał więcej szczegółów na temat samego pilota. Sprzęt sprzętem, ale przejdźmy teraz do kwestii oprogramowania. Po uruchomieniu systemu wita nas logo Entertainment Box oraz ekran główny, który dostępny jest w dwóch opcjach: podstawowym i zaawansowanym. Różnią się one tylko wizualnie, ale obydwa dają możliwości do szybkiego uruchomienia przeglądarki, czyszczenia pamięci RAM, aplikacji Android, ustawień, jak i do samego programu eBox M C, który de facto jest zbudowany na aplikacji S P M C. A żeby tutaj jeszcze bardziej zamieszać, samo S P M C jest przebudowaną wersją Kodi, które kiedyś nosiło nazwę X B M C, ale jakkolwiek nie byłoby to zakręcone dla nowych użytkowników, a założę się, że jest, to wystarczy wiedzieć, że jest to taki odpowiednik Kodi. Działa tak samo, chociaż przez wielu użytkowników no, jest uważany za bardziej dopracowany, jednak to temat na zupełnie, zupełnie inną okazję. To, co na pewno warto wiedzieć, to fakt, że w momencie, kiedy testowałem urządzenie, aplikacja eBox M C była jeszcze w wersji szesnaście, kiedy no jest już siedemnastka Kodi dostępna, ale przypuszczalnie to tylko kwestia czasu, aż główna aplikacja zostanie zaktualizowana. Niemniej jednak, jeśli tylko chcesz, bez problemu można zainstalować tutaj równorzędnie Kodi w najnowszej wersji. Ja zainstalowałem siedemnastkę, do której dodałem nakładkę Multimedia Master, by szybko odmienić i skonfigurować Kodi do wysokiego standardu użytkowania. Instalacja nakładki nie sprawia najmniejszego problemu i trwała zaledwie kilka minut. Po ponownym uruchomieniu Kodi już wszystko było na swoim miejscu i było poprawnie skonfigurowane. Szybkość działania jest bardzo zadowalająca, a materiały odtwarzane są płynnie, nawet te w rozdzielczości cztery K, czy to strumieniowane z internetu, z pendrive, czy nawet z dysku twardego. Entertainment Box ma swój sklep w Londynie, więc ten, kto ma blisko, może zwyczajnie zajrzeć do nich. Ale oczywiście urządzenia te można również zakupić bezpośrednio na stronie w w w kropka entertainment box kropka com. Z informacji wynika, że akceptują niemal każdą kartę płatniczą, czy nawet przyjmują płatności przez PayPal.
Zamówiony sprzęt przed godziną czternastą dostarczany jest tego samego dnia na terenie Wielkiej Brytanii, a wysyłki za granicę dostarczane są w przeciągu trzech dni roboczych. Na czas tworzenia tej recenzji koszt urządzenia wynosił prawie sto dwadzieścia euro, a przy wyborze wysyłki do Polski całość wynosiła już około stu czterdziestu euro, ale pamiętaj jednak, że ceny no oczywiście potrafią się wahać i po jakimś czasie, no mam nadzieję, że pewnie cena zostanie obniżona. Po kilku tygodniach testowania uważam, że urządzenie jest jak najbardziej ok. Jest dobrze wykonane, działa tak jak każde inne z tą samą jednostką S dziewięćset dwanaście, a kwestia dodania dysku twardego w niektórych okolicznościach może być bardzo mile widziana. Lecz tutaj, drogi widzu, wiele zależy od Ciebie i od tego, czy tak naprawdę masz potrzebę rozszerzenia pamięci lub czy posiadasz no chociażby zbędny dwuipółcalowy dysk twardy. Jeśli tak, to można w ten sposób zrobić z niego pożytek. Niemniej jednak do zwykłych przystawek można podłączyć dysk chociażby za pomocą takiego kabelka. Jako rozwiązanie tymczasowe jest ok, ale chyba nikt nie chce takiego widoku na stałe. Trochę inną opcją jest dodanie dysku twardego do routera sieciowego, lecz tutaj mogę Wam zdradzić, że router średniej klasy, który przynajmniej no, posiadałem do niedawna, słabo sobie radził, a transfery były bardzo niskie. Dopiero router wyższej klasy zaczął sobie radzić już jak trzeba i dzięki takiemu rozwiązaniu każde urządzenie podłączone do domowej sieci ma dostęp do zawartości dysku. Jednak dobry router to i duży wydatek. Jeżeli chcesz zobaczyć dokładniejsze testy, jak sprawdza się układ Amlogic S dziewięćset dwanaście zainstalowany w tym pudełeczku, to w jednym z moich poprzednich filmów porównywałem dwa urządzenia od firmy Zoomtak, gdzie jeden właśnie był wyposażony dokładnie w tę samą jednostkę. Procesor ten jest obecnie najmocniejszym układem dostępnych w przystawkach, ale i nie jest on wolny od wad. Jeżeli chcesz poznać jego wydajność, zobaczyć jak pracuje on z Kodi czy z nakładką Multimedia Master oraz pragniesz poznać jego wady i zalety, to warto jeszcze zajrzeć do tamtego filmu. Jeżeli masz więcej pytań, zawsze możesz je zadać pod filmem na YouTube. Pamiętaj również o pozostawieniu łapki w górę, jeśli ten materiał Ci się spodobał. Z mojej strony to wszystko i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się. Hej!